Witam, witam. Chciałem tutaj takie danie wyborne, pożywne, tak na szybko przedstawić, pokazać. Oczywiście tutaj oczywiście takie składniczki jak papryka zielona, czerwona, marchewka, oczywiście cukinia i to cukinia pieczona i oczywiście do tego jeszcze makaronik tutaj świderki. Makaronik, świderki i cukinia ładnie upróżone, w tym przypadku upieczone w piekarniczku. A ten miks sałatkowy, mieszanka jako na surowo dodana. O, jeszcze tam, jeszcze ogóreczki tutaj. Jeszcze ogóreczki kiszone i wbite do tego było wszystko, jeszcze takie jajeczko było. Jajeczko było wbite, tak się ładnie tu wymieszało, oczywiście polane olejem. Wspaniałe, pożywne danie. A to oczywiście suróweczka na surowo. Marcheweczka, zielona papryka, czerwona papryczka, ogórki kiszone. Dodany oczywiście tam pieprz, sól, majeranek, zioła prowansalskie jeszcze i polane olejem oregano. Wspaniałe danie. Konsumujmy. Nabieram troszeczkę tego. Makaroniku z cukinią. I tu biorę też makaronik, marchewkę, pomidorki. Ogórki, papryczkę. I zieloną, i czerwoną. Wspaniałe danie. Mnóstwo składników odżywczych. Oczywiście makaron to węglowodany. Ale mam też przecież cukinię, marchewkę, beta-karoteny w postaci A. Oczywiście beta-karoteny, witamina A w postaci beta-karotenów, czyli marchewka, papryka, cukinia, czerwona czy zielona. Tutaj oczywiście magnez, potas, fosfor, witaminy też z grupy B, witaminy C. Wbite do tego jajeczko, bo tutaj też jajeczko takie było wbite i wymieszane. To też białko. I właściwie mamy wszystkie składniki. No jeszcze magnez, potas, mangan, fosfor, witaminy z grupy C, witamina C, A w postaci beta-karotenów, czyli marchewka. Chyba wszystkie wymieniłem. Jeżeli jakiś nie wymieniłem, to nie przeszkadza, bo to wszystko jest. Może jakiś pominąłem, ale ogólnie pełnowartościowe danie. O, jeszcze ogóreczki przecież kiszone. I też mnóstwo potasu. Już wymieniłem większość tych składników. Większość. Wartości odżywcze są naprawdę wspaniałe.